Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym programie z cyklu Ty śmieciu, ekocyklicznie o gospodarce. Tym razem będziemy rozmawiać o nomen omen śmieciach, o tym, jak należy segregować śmieci, na czym to polega. Ja muszę powiedzieć, że sam, przyznam się zupełnie na marginesie i w tajemnicy, sam miewam z tym problemy. Nie znam tych kolorów, nie wiem, który kolor do jakiego rodzaju śmieci jest przypisany. No ale sam się w związku z tym dowiem, mamy nawet rekwizyt w studiu. A witają Państwo dr Katarzyna Michniewska, prezes firmy Ekocykl.
Dzień dobry, witam Państwa. I Maciej Orłoś, najbardziej zaangażowany w tematy ekologiczne dziennikarz w Polsce.
Bardzo mi miło, ja bym powiedział jeden z najbardziej zaangażowanych. Bardzo dziękuję. Ten rekwizyt, który mamy, to jest taka tablica, do której za chwilę wrócimy. Ona będzie służyć temu, żeby przyporządkować odpady w odpowiedniemu miejscu na tej tablicy, ale to za moment. Chyba powinniśmy zacząć od kolorów. Ja powiedziałem przed chwilą całkiem szczerze, że sam się w tym gubię, bo nie potrafiłbym teraz, tak z głowy, wymienić listy kolorów przypisanych do konkretnego rodzaju śmieci.
I nie jest pan redaktor odosobniony. Dzieje się tak dlatego, że ten system od 1 lipca 2017 roku został zmieniony. Wcześniej bywało różnie. Różne gminy miały swoje systemy, kolory czasami się różniły na poszczególnych terenach. W tej chwili mamy wspólny system segregacji odpadów, jednolite kolory dla całej Polski.
Mhm. I to naprawdę tak działa, czy to jest pewna idea, którą wypracowujemy?
Jest to idea, która powinna w ten sposób działać, ale mamy też okresy przejściowe, kiedy będziemy mogli się do tego dostosować, więc
No tak, no tak. To jest oddzielny temat, bo kiedy ja idę wyrzucić śmieci u siebie w domu w Warszawie, w budynku, to nie widzę tych wszystkich kolorów z tej listy zdecydowanie.
no i to jest ten okres przejściowy. Do 2022 roku może się faktycznie jeszcze tak zdarzać, że nie wszędzie te kolory będą jednakowe, natomiast myślę, że możemy wykorzystać ten czas, żeby porozmawiać właśnie, jak to powinno wyglądać i jak powinniśmy segregować.
A no to jeszcze mamy trochę czasu. Mhm. No to rozmawiajmy. Jakie to są kolory?
Panie redaktorze, żeby tutaj nauka przez zabawę, przygotowałam kilka takich propozycji, pytań.
Tak.
Pan redaktor, jeśli mógłby decydować.
To co mam zrobić? Mhm.
Zaczniemy od takich najprostszych.
To jest torba papierowa.
Torba papierowa.
Aha, gdzie mam ją? Tu mamy takie napisy, takie słowa, określenia. Plastik, metal, odpady niebezpieczne, odpady wielkogabarytowe, papier. Czyli mamy tutaj nie wszystkie rodzaje śmieci, ale tak.
Nie wszystkie, to są tylko przykładowe. Mamy jeszcze pojemniki zielone, jest to szkło, pojemnik brązowy, odpady bio, no i worki bądź pojemniki czarne, do których wrzucamy odpady resztkowe, czyli te, których nie dało się posegregować i których nie możemy nigdzie zaklasyfikować.
Mhm. Mhm.
Oprócz takich innych grup niż odpady niebezpieczne i wielkogabarytowe mamy również zużyty sprzęt elektryczny, elektroniczny, mamy baterie, akumulatory, leki. Tutaj pokazujemy tylko kilka przykładów.
A ten sprzęt i te baterie ja zanoszę na przykład do sklepu ze sprzętem tego typu i chyba dobrze robią. Tam jest takie stanowisko i tak dalej.
Bardzo dobrze, mamy jeszcze PSZOK-i, tak zwane punkty selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Tam również możemy zanosić tego typu odpady.
No ale wróćmy do naszej zabawy, do naszej nauki przez zabawę. Ja tutaj mam torbę papierową i chodzi o to, że mam tę torbę przypisać do jednego z tych miejsc na tej tablicy. Myślę, że z tym nie ma większego <laughs> problemu. Pani doktor, no w ogóle co to za dziecinnie łatwe zadania? No wiadomo, że to będzie tu.
Dobrze, zobaczymy, czy będzie tak łatwo.
No to jest z kolei taka butelka na wodę. No to cóż, no to ona jest plastikowa. No to tu, tak?
Bardzo dobrze.
Dobrze? Dobrze mi idzie?
Bardzo dobrze.
Tu mamy
Karton.
kartony, takie pudła tekturowe. No oczywiście ja bym to dał jednak tutaj, no bo to jest też papier.
Do papieru, jak najbardziej. Mimo że nazwa pojemnika nie zawiera nazwy kartonu, to wszelkiego rodzaju kartony również wrzucamy do papieru,
Mhm. Czyli na przykład nie do odpadów wielkogabarytowych, nawet gdyby to było bardzo duże pudło, <laughs> tylko tutaj.
bo są duże. Mhm.
Świetnie.
Dokładnie tak.
Świetnie.
Mamy teraz oponę.
Opona? No ale pani doktor, przepraszam, to jest jakieś podchwytliwe pytanie. Opona jest wykonana z tworzyw, no, które mnie się kojarzą z gumą, no ale coś takiego. Prawdopodobnie specjaliści by to teraz nam rozebrali na czynniki pierwsze i podali skład opony, ale cóż, gdybym miał wybierać z tych, może drogą eliminacji, no, papier na pewno nie, plastik na pewno nie, odpady niebezpieczne, odpady wielkogabarytowe, metal na pewno nie. No to chyba bym dał... A dlaczego niebezpieczne? Dlaczego opona miała być niebezpieczna? W sensie niebezpieczne ekologicznie?
Wszelkie odpady, które mogą zagrażać środowisku. Tak, w tych kategoriach.
Wydaje mi się, że opony jednak można coś z nimi zrobić. No to ja bym dał, ryzykuję, Daję tu.
Do wielkogabarytowych.
Tak.
Super.
Dobrze zrobiłem?
Bardzo dobrze.
Ha! Dziękuję bardzo.
Proszę.
Termometr rtęciowy. W ogóle jeszcze takie można kupić?
Tak, tak. No jeszcze się takie znajduje.
Zdarzają, tak? No bo chyba był taki moment, że jest wyprowadzono.
Co gorsza, bardzo często znajduje się je w zwykłych kubłach i to jest zdecydowanie złe miejsce.
W zwykłym kuble, dlatego że rtęć, czy dlatego, że w ogóle całość, że tu jest i szkło, i metal, i tak dalej?
Głównie przez rtęć.
Przez rtęć, dobrze.
Mhm.
Ha, no to myślę, że mam gotową odpowiedź. Ja bym taki termometr dał do odpadów niebezpiecznych. Dobrze zrobiłem?
Świetnie, świetnie, jak najbardziej.
Tak? Mhm.
To idźmy dalej. Mamy rozpuszczalnik. W jednym z programów mówiliśmy o tym, że pożary między innymi są przez to.
No,
No i ostatnie tutaj takie też podchwytliwe zadanie, takie sianko, panie redaktorze.
sianko? Sianko, rzeczywiście. Sianko, no cóż, papier nie, odpady niebezpieczne, no bez przesady, plastik nie, metal, nie, no nie wiem, co mam zrobić z siankiem. Chyba że jest to, bo nie wiemy, jaka jest wielkość, bo nie mamy tutaj punktu odniesienia jakiejś skali, ale rozumiem, że to jest jakieś mniejsze sianko, a nie...
Wielkość sianka nie ma tutaj znaczenia, ale proszę pamiętać, że jeszcze mamy pojemnik zielony, mamy jeszcze pojemnik brązowy i czarny na odpady resztkowe zmieszane.
Aha. Tak. I czyli to by poszło do, no nie wiem, proszę o podpowiedź, bo nie wiem, co mam zrobić.
No dobrze, to już będzie ostatnia podpowiedź przed testem, który przygotowałam dla pana redaktora.
A. No nieźle, nieźle.
Tym siankiem to jest tak, że to jest bardzo istotne zagadnienie, ponieważ wszystkie odpady zielone powinniśmy wrzucać do pojemnika brązowego, do odpadów bio, dlatego że segregując surowce właśnie na plastik, metal, papier, szkło, przez wiele, wiele lat nie oddzielaliśmy na przykład papieru od odpadów bio, które go moczyły i które bardzo negatywnie wpływały na jakość surowca.
Bio. Tak. Mhm.
Wręcz nawet czasami była taka sytuacja, że poprzez mieszanie surowca z odpadem mokrym już nie nadawał się on dalej do recyklingu. Więc to jest bardzo ważne, to jest coś, czego w Polsce musimy nauczyć się zupełnie od nowa.
Mhm. Mm.
Brązowe pojemniki na odpady bio.
Czyli gdybym miał brązowy pojemnik, to właśnie tam sianko powinno trafić. A skoro tutaj nie mam, to odkładam gdzieś na bok i zdobywam brązowy pojemnik.
Dokładnie tak. Mamy tu jakąś wolną przestrzeń. Dokładnie tak.
Dobrze. I teraz ten test.
To panie redaktorze, ja myślę, że już omówiliśmy wszystkie przypadki.
Mm.
10 różnego rodzaju odpadów, które bez żadnej podpowiedzi.
Mhm. Sam już bez żadnych podpowiedzi, bez wsparcia.
I albo będzie nagroda, albo nie.
O, aż do tego stopnia, no proszę.
Bardzo proszę.
Było tak miło, naprawdę. Farba.
Farba. A czy mogę mieć pytanie dodatkowe? Czy nie mogę mieć? Nie mogę mieć. Już rozumiem, nie mogę mieć.
No, pan redaktor będzie w domu, nie ma kogo zapytać.
<laughs> Nie mogę mieć. Ogryzek, no ogryzek, oczywiście do sianka, bio, a tu mamy opakowanie po mleku, po mleku.
Czyli tak zwane opakowanie, odpad opakowaniowy wielomateriałowy.
A właśnie, dziękuję bardzo. Nie wiedziałem, jak to opisać, bo przecież nie jest to tylko papier, nie jest to być może częściowo jest to plastik, choćby nakrętka jest plastikowa, ale w związku z tym, co ja mam z tym zrobić?
To jest odpad, z którym najczęściej ludzie mają kłopot, nie wiedzą, gdzie go zaklasyfikować.
Ale pani doktor, przepraszam, to jest test w tej chwili, pani miała mnie podpowiadać. Ja tu słyszę, chyba że to jest tylko komentarz bez podpowiedzi.
Tylko łączę się w bólu.
Czyli ja muszę...
Nie podpowiem.
<laughs> Aha, ale już mi lżej, bo wiem, że nie ja jeden mam taki problem. Opakowanie po mleku. Wydawałoby się, że taka prosta sprawa. W związku z tym do papieru go nie wrzucę, bo jest to opakowanie wielomateriałowe, jak pani powiedziała. Plastik nie, papier nie, metal nie, odpady wielkogabarytowe nie. Czyżby odpady niebezpieczne? Czyżby odpady niebezpieczne? No, z tego, co pani doktor powiedziała, to chyba tak. No i co?
No i dobrze. Czyli weryfikujemy?
Tak, tak.
To ja zabiorę wszystko, co było nie tak.
Wszystko, co było nie tak. O!
Czyli 8 na 10. Jest nieźle, jest nieźle, panie redaktorze.
8 na 10. To gdzie się pomyliłem? W tych torebkach plastikowych?
Od czego zaczniemy?
Nie. Od papieru, że jednak powinien tu.
Papieru. Jednak tu.
Jednak przesadziłem.
Natomiast pan redaktor dobrze wnioskował.
Tak.
Są takie nadruki, są faktycznie takie czy magazyny, czy książki, czy różnego rodzaju ulotki reklamowe, które ciężko poddać recyklingowi i wtedy może nie do odpadów niebezpiecznych, ale zazwyczaj one nadają się tylko do spalenia.
Mhm. Mhm.
A jeśli chodzi o opakowania wielomateriałowe, tutaj zazwyczaj mamy połączone papier i aluminium i tak jak pan redaktor zauważył, nakrętka plastikowa. One w tym systemie, wspólnym systemie segregacji odpadów jest rekomendacja, aby były wrzucane do plastiku i metalu, więc trafia.
Do plastiku lub metalu, tak?
To jest jeden pojemnik, pojemnik żółty, który łączy plastik i metal.
A, aha. No tak, słusznie.
No, czyli 8 na 10 to nie tak źle, prawda?
Nie jest tak źle. Myślę, że spokojnie nagroda w postaci czystego środowiska, gdyby wszyscy segregowali, tak jak pan redaktor, na pewno by nam przypadła w udziale.
Mhm. To mam kilka pytań dodatkowych. Co robić? O, tu mamy dobre przykłady. Mamy nakrętki, czyli tu, a tu akurat nie ma z tym problemu, bo jest to plastik. Tu też nie ma problemu, bo jest plastik. Ale gdybyśmy mieli butelkę szklaną z, załóżmy, z kapslem, to co z tym kapslem?
Mhm.
Czy on może...
Nawet jeśli mamy butelki plastikowe, są takie programy, gdzie firmy recyklingowe zbierają osobno nakrętki i w zamian za te pozbierane nakrętki praktycznie w każdej szkole w Polsce jest taki system, finansują czy wspierają różnego rodzaju inicjatywy, czy chyba taka najbardziej popularna to jest dofinansowanie wózków inwalidzkich dla potrzebujących w zamian za zbierane nakrętki.
Tak jest. Tak.
Więc jeśli ktoś nie ma z tym problemu, jeśli mógłby wprowadzić taki nawyk, to jak najbardziej jest to wskazane.
Mhm. Kolejne pytanie, tak?
Mhm. Bo ja właśnie też chciałam pana redaktora zapytać, czy na co dzień pan redaktor myje odpady?
O. A właśnie, to samo pytanie miałem ja do pani doktor. Czy ja myję odpady? Mam powiedzieć prawdę?
Mhm.
Nie myję. Źle.
Czemu tak niepewnie?
No bo na pierwszy rzut oka, <laughs> czy też ucha, wydawałoby się, że lepiej myć niż nie myć. Nawet jeśli to są odpady, bo wtedy będzie je łatwiej segregować, bo łatwiej poddawać recyklingowi, ale może to jednak jest przesada w odniesieniu do śmieci.
No tu są zdania podzielone. Niektórzy są bardzo przeciwni myciu odpadów. I ja należę do tych osób. Uważam, że woda jest tak cennym surowcem, że nie powinniśmy wykorzystywać jej do mycia odpadów, zwłaszcza że możemy to samo osiągnąć, opróżniając opakowanie czy papierem, czy jakąś łyżeczką.
Mhm.
Szczególnie, że w procesie recyklingu również wykorzystywana jest woda. Natomiast są również osoby, które uważają, że takie niedoczyszczone opakowania wrzucone gdzieś, przechowywane, jeśli odbierane są stosunkowo rzadko, powodują różnego rodzaju zapachy, które są nieprzyjemne.
Aha.
Też czasami argumentem jest to, że worki z takimi niedoczyszczonymi odpadami są rozrywane przez dzikie zwierzęta, roznoszone po całej okolicy i wtedy też mamy problem.
No to prawda, być może to jest jakiś argument, zwłaszcza jeśli ktoś mieszka gdzieś, nie wiem, albo na wsi, poza obszarem zabudowanym, gdzie zwierzęta mają dostęp. Może to jest istotne. To ja mam teraz pytanie a propos tego, o czym mówiliśmy, tylko jeszcze bardziej idące. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Wyjmuję z lodówki serek.
Taki serek do rozsmarowywania na pieczywie. I on mi się gdzieś tam zapodział. Oczywiście to jest mój błąd i głupio mi z tym, źle się z tym czuję, no ale już stało się. <laughs> Otwieram.
Marnujemy żywność, tak?
Wiem, właśnie a propos tego mówię, że to się nie...
9 milionów ton.
Wiem, nie powinno to się wydarzyć, ale wydarzyło się. Wyjechałem na wakacje, zapomniałem o tym serku, wyjmuję z lodówki, otwieram ten serek, a tam oczywiście w połowie, no trochę serka zostało, ale głównie widać pleśń. Co teraz z tym zrobić?
No na pewno nie wrzucamy z tą pleśnią do pojemnika na plastik i metal. Opróżniamy to opakowanie i dopiero wtedy opróżnione
Opróżniamy opakowanie, ale to, co wyjmiemy, czyli ten serek z tą pleśnią, wyrzucamy gdzie?
do czarnego.
Aha, czyli tam, gdzie...
Czarne to jest to takie miejsce, gdzie wrzucamy wszystkie odpady, z którymi nie wiemy, co zrobić, których nie da się posegregować ani nie da się przydzielić do żadnej z kategorii.
Mhm. Czyli w takim przypadku umycie czy też opróżnienie opakowania jest bardzo ważne i obowiązkowe. Mhm.
Myślę, że tak.
Kolejne pytanie, jedno z ostatnich podczas dzisiejszego spotkania jest następujące. Słyszałem, jak wiele osób mówi o tym, że nie segregują śmieci, dlatego że potem przyjeżdża i tak jedna śmieciarka, ta ciężarówka, ten pojazd, który zabiera śmieci. W związku z tym one wszystkie trafiają do tej jednej ciężarówki, więc po co mam segregować śmieci, skoro i tak one później lądują w jednym miejscu? Czy ten argument ma sens?
No to jest taki argument, który bardzo przykro jest słyszeć. Jest on powszechnie
Używany.
przytaczany, używany tak przez osoby, które nie segregują.
Mhm.
Natomiast no tak, zdarza się tak, że przyjeżdża jedna ciężarówka, nie będę tutaj oszukiwać, że tak nie jest, ale dzieje się to z kilku przyczyn. Po pierwsze, system segregacji w Polsce nie jest na tyle rozwinięty, aby całe osiedle czy cała kamienica segregowała i żeby tych surowców jednego rodzaju było wystarczająco dużo dla jednego transportu, więc z tego powodu, dbając o koszty, bo też musimy tutaj patrzeć na kwestie ekonomii, są te odpady wrzucane na jedną ciężarówkę, ale bardzo często taka ciężarówka jest podzielona wewnątrz. Tego nie widzimy, tak? Są przegrody i te odpady trafiają do odpowiednich sektorów. Natomiast drugim elementem, który myślę, że bardzo klarownie wyjaśnia całą sytuację, jest to, że niestety nawet jeśli 99 osób na 100 prawidłowo segreguje odpady, a zdarzy się jedna osoba, która robi to nieprawidłowo, to na przykład wrzucając talerz ceramiczny do całego zielonego pojemnika wypełnionego w prawidłowy sposób szkłem, zniszczy ten cały wsad surowcowy i wtedy huta niestety nie będzie miała żadnego pożytku z takiej mieszanki.
Mhm. To jest wielka odpowiedzialność po prostu.
To jest duża odpowiedzialność za to, jak segregujemy, odpowiedzialność za środowisko i z tego też powodu firmy recyklingowe, nie mając zaufania, znając jakość tej segregacji, która jest na co dzień praktykowana, muszą przekazywać te odpady na sortownię i je doczyszczać, przygotowywać już do przekazania do finalnego recyklera.
Mhm.
Natomiast jest jedna bardzo ważna rzecz. Nie można wykorzystywać tego argumentu o jednej ciężarówce, żeby w ogóle nie segregować. Jeśli nawet tak wstępnie, tak jak tutaj posegregowaliśmy i nawet jeśli byśmy popełnili dużo więcej błędów, może być ktoś, kto uważa, że jakaś część tych opakowań powinna się znaleźć i być zasegregowana inaczej, to należy pamiętać, że jeśli taka wstępna segregacja jest zrobiona, to potem jakość tego recyklingu będzie dużo, dużo większa, niż gdybyśmy wszystkie odpady wrzucili do czarnego pojemnika. O tym nie powiedzieliśmy na wstępie. Ten system, który opiera się na różnych kolorach, może dotyczyć zarówno pojemników, jak i worków.
Mhm.
Pojemniki są typowe dla takiej zabudowy miastowej, natomiast w domach jednorodzinnych mamy zazwyczaj do czynienia z workami i faktycznie te worki wtedy się sprawdzają.
Tak. Mhm.
Są ustalone terminy, w których odbierane są te odpady.
Tak, tak. Mhm.
Czasami można znaleźć takie kalendarium na stronie internetowej, są też różnego rodzaju aplikacje, które można ściągnąć na swój telefon i być poinformowanym, kiedy dokładnie, jakiego rodzaju odpady będą odbierane.
Czyli warto się tym zainteresować i to są ułatwienia dla konsumentów, bo po prostu porządkuje nam to sprawę. No
Trzeba pamiętać, że już niebawem te poziomy odzysku i recyklingu, które będą u nas oczekiwane, będą naprawdę duże. Oczekuje się, że co drugi odpad będzie zbierany w sposób segregowany. Jeszcze dużo tutaj musimy zrobić w tym zakresie, więc no nie ma chwili do stracenia. Powinniśmy czuć się zmotywowani, zwłaszcza że jest to odpowiedzialność nas wszystkich, a nagrodą za zaangażowanie w segregację jest czyste środowisko, no i oczywiście zmniejszenie ryzyka pożarów, których tak bardzo nie lubimy.
i tym ważnym i w pewnym sensie optymistycznym akcentem, który dotyczy tego, że warto segregować odpady, kończymy ten program z cyklu Ty śmieciu, ekocyklicznie o gospodarce. Rozmawialiśmy przed chwilą właśnie o śmieciach i o tym, jak należy je segregować. Do zobaczenia w kolejnym programie z tego cyklu.
Do widzenia.
Wydobywamy zieleń z odpadów.